Wybrałam go na męża, dlatego że ma fajny samochód. Nie, tak naprawdę wybrałam go na męża, bo ma pasję do sportu, do uprawiania sportu, ale też do kibicowania. No i mnie kocha, dlatego go wybrałam.
Dlaczego Marta? No widocznie, widocznie los tak postawił nas na swojej drodze, że się spotkaliśmy w strasznym, w strasznym dworze, ale, ale akurat tak, tak los chciał i tak sprawił, że, że się zeszliśmy w tamtym miejscu i dotrwaliśmy do tego momentu. Ładnie, Iszczu?
Pięknie, naprawdę, cudownie.
Tak, bardzo ładnie. Mua!
Ja mówię o Marcie, nie? <laughs>
<laughs> Idę po ciebie.
Będziemy mieć synka.